Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj swego rodzaju ostrzeżenie. Bardzo uważamy na takie przeczenie po polsku nie ma, bo ewidentnie jest zaprzeczony czasownik mieć, że on nie ma na przykład. W związku z tym Polak z automatu będzie chciał tu użyć have. Nie zawsze. Czasami okazuje się, że nie ma jest od struktury there is, there are, czyli jest, znajduje się. Dlaczego? Bo my z jakiegoś dziwnego powodu w przeczeniu zmieniamy czasownik być na mieć. Zobaczcie. Czyli przykładowo na stole jest kot, a w przeczeniu na stole nie ma kota. I to jest właśnie struktura there is, że jest, znajduje się kot. Robiliśmy o tym kilka lekcji o tej strukturze. Linki wam wrzucę pod koniec tego filmiku. Czyli struktura there is tu akurat jest zaprzeczona, że nie ma, czyli there isn't, jeśli liczba pojedyncza. Natomiast jest też takie przeczenie od tej struktury there is no, nie ma żadnego, coś takiego. My mamy dwa przeczenia, nie ma żadnego, ale po angielsku może być jedno przeczenie, czyli jest żaden. Robiliśmy lekcję o tym podwójnym zaprzeczeniu, żeby tego nie robić w języku angielskim. Link macie u góry, wszystkie linki będą też w opisie. No i struktura there is ma też liczbę, odpowiednik liczby mnogiej there are i w przeczeniu there aren't. Wymowa identyczna jak cioci, albo tym sposobem there are no, że nie ma, że jest zero. No i popatrzmy na takie dwa zdania, które tą ładnie nam zestawiają. Czyli Tomek nie ma psa, w domu nie ma psa. Zobaczcie, po polsku jest identycznie. Nie ma psa, nie ma psa. A to są dwie różne sytuacje. Tu w tym pierwszym zdaniu jest autentycznie mieć, tak? Że Tomek ma psa i w przeczeniu nie ma psa. Natomiast tutaj, jak to wrócimy do twierdzenia, to nie ma już czasownika mieć, tylko być, tak? W domu jest pies albo w domu nie ma psa. Więc tu jest właśnie struktura there is, there are, czyli wystarczy wrócić na twierdzenie i popatrzeć, co się dzieje, z tym, że to działa tylko w teraźniejszości, tego typu test. Czyli tu nie ma psa, autentycznie mieć, z tym, że przypominam, że są dwa czasowniki na mieć, brytyjski lub amerykański. Robiliśmy też o tym lekcję, link macie u góry i w opisie. Czyli Tomek hasn't got a dog albo Tomek doesn't have a dog. Do koloru, do wyboru. I teraz w domu nie ma psa, czyli struktura there is zaprzeczona, czyli there isn't a dog at home. Ewentualnie ta druga wersja, tylko że z jednym przeczeniem. Nie ma żadnego psa. There is no dog at home. I inne zdania. Nie lubię, kiedy nie ma żadnych informacji odnośnie nowych projektów, tak? Uważamy, nie ma.
To jest właśnie struktura there is, czyli jest, znajduje się, bo w twierdzeniu, że są, akurat liczba mnoga to są, na w przeczeniu nie ma. Czyli znowu zmieniamy czasownik być na mieć w przeczeniu. Czyli I don't like it, uwaga, musi być to dopełnienie it. I don't like it when there is no information about new project. Co robisz, jeśli w lodówce nie ma jedzenia? Ciekawe zdanie takie z języka codziennego. W lodówce nie ma jedzenia. I to jest właśnie struktura there is, czyli what do you do, pytanie inwersja, what do you do if, jeśli there isn't any food in the fridge. I kolejne przykłady. Dziwnie się czuję, kiedy w domu nie ma dzieci, tak? Nie ma dzieci. No i to jest znowu struktura there is, there are, że są dzieci, a w przeczeniu nie ma. I feel weird when there are no children at home. Weird, dziwny. Jesteś w stanie wyobrazić sobie świat, w którym nie ma ludzi? Can you imagine, tak? Czy jesteś w stanie, czy możesz, czy umiesz? Imagine a world in which, w którym there are no people, czyli nie ma żadnych ludzi. Nie ma żadnych zasad, które by ograniczały twoją wolność, tak? Są zasady, w przeczeniu nie ma zasad, czyli there are no rules, liczba mnoga, czyli are. Rules, czytamy to z. Robiłem taką lekcję, jak czytać końcówkę s i w czasie prostym, jaka końcówka s do trzeciej osoby i w liczbie mnogiej, tak jak tu link macie u góry, które ograniczałyby, no by w języku angielskim to jest zawsze would jako czasownik modalny, czyli po nim bezokolicznik, czyli po prostu limit. Robiliśmy lekcję stricte o would, link wam rzucę pod koniec i w opisie, czyli that would limit your freedom. Na stole nie ma żadnej książki. There is no book on the table. W tych już kilku lekcjach o strukturze there is zawsze wam proponuję taki szyk zdania, że najpierw there is, potem co, potem gdzie, bo my gdzie dajemy na początku, tak? Tak naprawdę możecie dać też na początek, ale jeżeli dacie to na początek, to wtedy uwierzcie mi, zapomnicie o strukturze there is, bo zrobicie po polsku on the table is, na stole jest, albo nie ma isn't. Czyli taki szyk zdania pomaga nam, żeby się z tą strukturą pilnować. Czyli najpierw there is, potem co, a potem gdzie. Dzięki.